Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dzisiaj rozważamy w naszym Kościele, zapisane jest w liście apostoła Pawła do Filipian w rozdziale trzecim. Jest to strona tysiąc dwieście sześćdziesiąt dziewięć w Bibliach Brytyjkach. List apostoła Pawła do Filipian, rozdział trzeci, od siódmego wiersza. tysiąc dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Wsłuchajmy się w te słowa. Ale wszystko to, co mi było zyskiem, uznałem ze względu na Chrystusa za szkodę. Lecz więcej jeszcze, wszystko uznaję za szkodę wobec doniosłości, jaką ma poznanie Jezusa Chrystusa, Pana mego, dla którego poniosłem wszelkie szkody i wszystko uznaję za śmiecie, żeby zyskać Chrystusa i znaleźć się w Nim, nie mając własnej sprawiedliwości opartej na zakonie, lecz tę, która się wywodzi z wiary w Chrystusa, sprawiedliwość z Boga na podstawie wiary, żeby poznać Go i doznać mocy zmartwychwstania Jego i uczestniczyć w cierpieniach Jego, stając się podobnym do Niego w Jego śmierci, aby tym sposobem dostąpić zmartwychwstania. Panie, dzięki Ci za ten poranek, za ten przywilej, że możemy być razem, że możemy wsłuchiwać się w Twoje słowo, że nikt, nikt nas stąd nie przepędza, że możemy spokojnie otwierać swoje uszy, serca na głos Twojego Ducha. Proszę Cię, Panie, o każdego z nas, o każdą z nas, działaj. Mów do nas. Bez Twojej pomocy będzie to tylko kolejne spotkanie. Ale niech moc Twego Ducha działa. Byśmy wyszli stąd zbudowani tym, co Ty nam chcesz powiedzieć. Na chwałę Twego Syna. Amen. Drogie siostry i bracia, każdy z nas każdego dnia dokonuje całą masę decyzji. I te decyzje wpływają nie tylko na to, co robimy, ale też i na to, kim jesteśmy. Kiedy przychodzi do kwestii wiary, wiemy wszyscy, przynajmniej teoretycznie, że słowa muszą iść w parze z tym, co robimy, z tym, jakie decyzje podejmujemy. To, co wyznajemy, musi być widoczne na co dzień. Paweł niejednokrotnie dzieli się w swoich listach, że podejmowane przez niego decyzje skutkują tym, jak widzą i jak postrzegają go inni.
Tak jak u nas. Gdy w naszych decyzjach sugerujemy się Panem Bogiem, przynosi to określone skutki. Doświadczamy przywilejów ze strony Pana Boga, ale też spotykamy się z opresją ze strony tego świata, naszych znajomych, a nawet rodziny. W Nowym Testamencie ten temat należy do wiodących. Dzisiaj wsłuchując się w słowa Pawła, który mówi o tym, co jest dla niego ważne i mniej ważne, warto się przyjrzeć własnej tabeli zysków i strat. Każdy z nas taką tabelę posiada i stara się na co dzień jej trzymać. Być może przez lata ta lista zupełnie się nie zmieniła, jest prawie taka sama. Czasem jest tak, że jakieś zdarzenie potrafi odwrócić ją do góry nogami. I myślę, że jest to doświadczenie wielu z nas. Apostoł Paweł też dzieli się swoim doświadczeniem, mówiąc o swojej liście zysków i strat. Nie po to, abyśmy powiedzieli, no Pawle, brawo, pięknie, ale wiesz, dzisiaj jest inaczej. Żyjemy już w innych czasach. Zresztą ty byłeś apostołem, więc musiałeś mieć tego czegoś więcej. Nie do końca, bo czytając kolejne wiersze tego rozdziału szybko zorientujemy się, że nie o samego Pawła chodzi w tym, co do nas mówi. Raczej stara się pokazać, że jest coś, co sprawia, że nasza lista zysków i strat się zmienia, ale przede wszystkim, że jest coś, co powoduje, że my chcemy, aby ta lista się zmieniała, na nowo się kształtowała. I do tego miejsca chce nas poprowadzić apostoł Paweł. Dlatego czytamy w wierszu siedemnastym, troszkę dalej. Bądźcie naśladowcami moimi, bracia, i patrzcie na tych, którzy postępują według wzoru, jaki w nas macie. Podobnie pisze w pierwszym liście do Koryntian. Bądźcie naśladowcami moimi, jak i ja jestem naśladowcą Chrystusa. Czyli nie możemy powiedzieć, no to jest przypadek Pawłowy, to jego dotyczy. Nie. Raczej apostoł Paweł stawia przed nami wzór, do którego wszyscy musimy się odnosić i z niego czerpać. Co takiego zatem musi się wydarzyć w życiu człowieka, takiego jak ty lub ja? Co się musi wydarzyć w relacji człowiek-Bóg, aby zupełnie przewartościować naszą tabelę zysków i strat?
Wyobrażasz sobie taką sytuację? Co by się musiało stać między człowiekiem a Bogiem, aby ta lista została przekształcona? Paweł sobie nie wyobrażał takiej sytuacji przez wiele lat swego życia. Pewnie pamiętamy, kim był Paweł przed nawróceniem. Przed naszym tekstem kazalnym dzisiejszym Paweł przypomina swoją listę zysków. Hebrajczyk z Hebrajczyków, obrzezany dnia ósmego, faryzeusz, żarliwie oddany swej religii, można powiedzieć wierzący jak mało kto, pełny zapału, bezkompromisowy, profesjonalny i tak dalej, i tak dalej. Po stronie strat niczego nie było. Do czasu, kiedy się pojawili chrześcijanie i ich Jezus z Nazaretu. Trzeba było bardzo szybko i skutecznie tą plamę usunąć. I pewnego dnia, gdy w tej sprawie zmierzał do Damaszku, oddany Bogu jak mało kto, spotkał Boga, którego nie znał. Zobacz. Oddany Bogu jak mało kto, spotkał Boga, którego nie znał. W jednej chwili zbiegło się to, co wiedział, to, w co wierzył, z tym, jak jest naprawdę. Kochani, to jest dramat, to jest szok, to jest wstrząs. No bo gdy człowiek przez lata wierzy w coś, kiedy kurczowo się trzyma tej swojej wiary, tej swojej religii, kiedy jest o czymś przekonany i nagle coś się zmienia. Oczywiście przez lata jest to poparte odpowiednimi autorytetami. Większość uważa czy myśli tak samo. Nawiasem mówiąc, to już jest sygnał alarmowy. Jeśli wierzę albo jestem taki jak większość, to znaczy, że coś jest nie tak. I nagle okazuje się, że prawda jest gdzie indziej. Nie ma lepszego powodu, żeby się denerwować, żeby się wkurzyć. Albo, tak jak apostoł Paweł, poukładać na nowo cały swój świat. Po spotkaniu z Jezusem facet zbierał się trzy lata, wyobrażasz sobie? Przez trzy lata wychodził z szoku, zanim cokolwiek zrobił. Musiał spokojnie wszystko na nowo sobie poukładać. I wynikiem tego jest nasze dzisiejsze słowo, jego wyznanie. Wszystko to, co mi było zyskiem, uznałem ze względu na Chrystusa za szkodę, lecz więcej jeszcze, wszystko uznaję za szkodę wobec doniosłości, jaką ma poznanie Pana Jezusa, dla którego poniosłem wszelkie szkody i wszystko uznałem za śmiecie. To jest to kontrowersyjne słowo, które mnie niedawno było. Byleby zyskać Chrystusa i znaleźć się w Nim, nie mając własnej sprawiedliwości, swoich powodów, swojej wizji, swojej prawdy.
Ale być w Nim i doznać mocy Jego zmartwychwstania. To jest cel. Siostry i bracia, chrześcijaństwo to dzisiaj jedna z wielu religii, jedna z większych, tak powie nam słownik, encyklopedia. To różne wyznania, różne poglądy, różna nie zawsze piękna historia. To konkretne zasady i tradycje, które kształtują pokolenia do dnia dzisiejszego. Jedne mogą ci odpowiadać, inne nie. Niestety, żaden system religijny nie uzdrowi mojej kondycji duchowej, mojego stanu, piętna grzechu, które nosimy w sobie. Religijność potrafi świetnie ten problem jakby zasłonić, zamaskować na chwilę jak tabletka przeciwbólowa, ale nie naprawi kryzysu naszej duszy, naszego serca, naszej natury. Tego nie zrobi żaden system. Po drugie, żaden system religijny nie pomoże mi wejść na stopę przyjaźni z Panem Bogiem. Owszem, jakaś religia mnie czegoś nauczy, ale nie pozwoli mi wejść w relację przyjaźni z Panem Bogiem. Obie te rzeczy gwarantuje Pan Jezus tym, którzy odpowiedzieli na Jego wyznanie, na Jego wezwanie. Te dwie rzeczy gwarantuje. Nigdzie indziej tego nie znajdziemy. Podam przykład. Fabryka Miśków to specjalny projekt sieci sklepów Smyk, który pozwala na zaprojektowanie pluszowego misia zgodnie ze swoim wyobrażeniem i pomysłem. Na oczach dziecka, czytamy na stronie internetowej, przy wykorzystaniu czarodziejskiej maszyny oraz igły i nici wybrana przez niego skórka zamienia się w niepowtarzalnego pluszaka. W fabryce czekają pluszowe zwierzaki oraz bogata oferta ubranek i akcesoriów dla maskotek. Każde dziecko może dać swojemu przyjacielowi wybrany głos. Może być to głos niedźwiadka, szczekanie pieska albo nagrany samodzielnie komunikat. Opcji jest wiele. Genialny pomysł. Dziecko może mieć misia takiego, jakiego chce. Siostry i bracia, każdy z nas, wybaczcie, że powtórzę, każdy z nas na pewnym etapie swojego życia ma swojego Boga. Takiego, jaki mu pasuje, jakiego chce mieć. Nie dziwmy się, że po pewnym czasie można się rozczarować, że coś się mija, że mijamy się z tym Bogiem. Ale to jest ten nasz Bóg, takiego, jakiego chcemy.
Siostro i bracie, pytanie najważniejsze dzisiaj. Czy istnieje ryzyko, że do dnia dzisiejszego masz dokładnie ten sam obraz swojego Boga? Czy nic się w tym względzie nie zmieniło? Zweryfikować to może tylko spotkanie z Panem Jezusem. Nic innego. Tylko spotkanie żywe, prawdziwe z Panem Jezusem. I to próbuje nam dzisiaj powiedzieć apostoł Paweł. Trudna sprawa, tym bardziej, że świat wypromował już chrześcijaństwo łatwe, lekkie i wygodne, gdzie Bóg bardziej przypomina misia, którego trzeba czasem pogłaskać, któremu można coś przynieść albo się z nim pobawić, kiedy nam pasuje. Ale żeby poddać mu wszystko. Po co? Jeśli masz swojego misia, nie będziesz miał potrzeby czytania Bożego Słowa. Nie będziesz miał potrzeby tego, by pytać, by szukać, by przemyśleć pewne rzeczy, by dać z siebie więcej niż dawałem do tej pory. Po co? Ale siostro i bracie, tutaj nie ma misia. Tu jest Pan Bóg, który wzywa człowieka do tego, aby odwrócił się od swojego postępowania, jeśli tego nie zrobił, i zaczął chodzić Bożymi drogami każdego dnia, aby się podobać swojemu Bogu, a nie swojemu misiowi. Aby pytać Go, szukać, poznawać Go, cieszyć się Jego obecnością. To generuje konflikty ze światem, ale też daje pewność, że ktoś większy od tego świata kocha mnie, prowadzi mnie, troszczy się o mnie, wyposaża mnie, zmienia, kształtuje, w modlitwie wycisza, zabiera strach, oczyszcza, napełnia radością i wdzięcznością pomimo tego, co się dzieje wokół mnie, tego, co mnie spotyka. Relacja z Nim oparta na miłości i zaufaniu. Poddaję Duchowi Świętemu moją listę zysków i strat. Regularnie. I tą listę ku radości Bożej dzieci, Bożych dzieci stale modyfikuję. Czy Twój Bóg jest tego godzien? Amen.
Dzięki za odwiedziny. Zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami.